Który to już raz złote gacie pojawiają się w Brzeszczach?
Po raz trzeci witamy w Brzeszczach biegaczy i tych, którzy chodzą z kijami. Cieszymy się, że dzisiaj na liście startowej odnotowaliśmy ponad 460 uczestników.
Bierze pan udział w dzisiejszym biegu. Co tak pana tutaj skłoniło?
No tak postanowiłem półtora roku temu rekreacyjnie zacząć biegać dla zdrowia, dla lepszej kondycji, dla lepszej formy. Akurat znalazłem ten bieg na maratonach polskich, przyjechałem, będzie dobre przetarcie przed kolejnym startem 17 marca. Będzie to półmaraton dookoła Jeziora Żywieckiego, gdzie wystartuję w kategorii samorządowców, ponieważ jestem radnym w Sławkowie.
Ja biegam rekreacyjnie, staram się w jak większej ilości zawodów startować, ale niestety nieosiągalne szczyty dla mnie i z czego się cieszę.
Rozpoczęcie takiego sezonu biegowego, nie? Bo to jest na początku marca i to jest fajny klimat, fajna atmosfera tu jest i jakoś mnie to przyciąga.
Dlaczego warto uprawiać tę dyscyplinę sportu?
Przede wszystkim dla kondycji, dla dobrego samopoczucia.
Dla przyjaciół. Naprawdę, dla przyjaciół.
Dla tych gaci.
Ja miałem kłopoty z sercem i lekarka mi zaordynowała więcej ruchu, no i od tego się zaczęło, że tam se truchtałem, truchtałem, po górach dużo chodziłem, no a teraz zacząłem biegać tak na poważniej trochę i serducho mam tak zdrowe, że...
Co by nie powiedzieć, to wszystko jest na plus, jeżeli ktoś biega.
No po prostu bieganie jest taką pasją, tak wciągającą, że nic tylko zabierać się do biegów.
Półmaraton najbardziej. Nie, wszystko lubię. Gdzieś nie lubię króciutkich, bo to jest dla szybkobiegaczy, a ja niestety z tych nie jestem. 10, 15, półmaraton i w tym roku po raz pierwszy w maratonie wystartuję.
Wspólnie z Fundacją Małej Orkiestry Wielkiej Pomocy zorganizowaliśmy akcję Biegam, Pomagam, która ma na celu zbiórkę pieniędzy dla operacji serca dla małego Błażeja Dudki.
Również przyłączyli się do tego zawodnicy, 6 zawodników jak na dzień dzisiejszy z klubu Zadyszka Oświęcim. I tutaj mamy też nasze dwie biegaczki, 11-letnie dziewczynki Anię Janigę i Natalię Pasternak, które pobiegną w łódzkim biegu charytatywnym również dla Błażejka Dudki.
Jakie nagrody czekają jeszcze na uczestników?
No cóż, przede wszystkim złote gacie. Także serdecznie życzymy wszystkim biegaczom zwycięstwa.
Widzę, że zmierzamy w kierunku startu. Czy jest pan na tyle dobrze przygotowany, aby wygrać te złote gacie?
Na tyle nie jestem przygotowany, ale jestem przygotowany do biegu, czyli do ukończenia.
Czy stresuje się pan trochę tym startem?
Nie, nie stresuję się.
Z kim dzisiaj pani tutaj przyjechała?
Przyjechałam dzisiaj z dziesiątką dzieci.
Czy dzisiaj zdobędzie pani te upragnione złote gacie?
No tak bym liczyła na to z tego względu, że jestem podwójną zdobywczynią trzeciego miejsca na 15 kilometrów. Także no mam cichą nadzieję, że może mi się coś uda wybiegać.
W takim razie my jako Oświęcim Online, patronat medialny biegu, życzymy sukcesu.
Bardzo, bardzo uprzejmie dziękuję.
Widzę, że dzisiaj pani bierze udział w biegu z kijkami.
Tak, pierwszy raz w życiu. Pierwszy raz w życiu.
Czy kijki dzisiaj będą pomagać?
No mam nadzieję, ja w ogóle liczę na to, że ja dojdę <laughs> i nie ostatnia.
Biegam siódmy rok, jak skończyłem 60 lat, postanowiłem coś w życiu zmienić. No i wziąłem się za bieganie.
Pół minuty do startu. Jakie emocje ci towarzyszą?
No wielkie, dzisiaj będę życiówkę bił, to będzie ciężko. 36 minut planuję pokonać. To emocje są.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Mocna końcówka pierwszej dziesiątki. Mamy pierwszego zawodnika.
Forma dopisuje. Tydzień temu biegałem w Radomiu. Niemalże minutę szybciej.
Jaki jest pana rekord w takim razie na tym dystansie?
31,27.
A ten dzisiejszy jaki był?
32,19.
No to widzę, że jest pan w bardzo dobrej kondycji i formie. Czy była rywalizacja na trasie?
Tak, właśnie bardzo mnie zaskoczyło, że taka mała miejscowość, a przyjechało czterech naprawdę dobrych zawodników, którzy cały czas naciskali.
Za rok spróbuje pan jeszcze raz zdobyć te złote gacie?
Ja w tamtym roku tutaj byłem też czwarty, w tym roku czwarty. Ogólnie mam pecha albo szczęście do tych czwartych miejsc, więc mam nadzieję, że za rok będzie to lepiej.
Jak się czuje pierwsza kobieta na mecie?
Czuję się bardzo dobrze, był to mój pierwszy start w tym sezonie. Przygotowuję się do maratonu w Wiedniu, który będzie za miesiąc, 14 kwietnia i to był taki pierwszy sprawdzian, z którego jestem bardzo, bardzo zadowolona, bo pobiegłam dobry wynik. 38,54. To jest dobrze jak na pierwszy start.
Ciężka trasa, trochę krosu było. To mnie spowolniło na jakichś w sumie 2 kilometrach, ale dobrze poszło.
Czy udało ci się pobić swoją życiówkę?
Tak, o 20 jakieś 3 sekundy. Mocna konkurencja była, nie było szans ich dogonić.
Może w takim razie za rok uda ci się zdobyć złote gacie?
Za rok będę próbował na pewno. Na pewno będzie lepsza forma, to kto wie.
Czy laureat Oskarda jest zadowolony z tego, że coraz więcej osób bierze udział i trenuje biegi?
Tak, tak, bardzo. Bo po prostu no, jak tego nie będzie, to nie będziemy mieli sportu w Polsce, tak? Skąd się to muszą brać? Tylko że żałuję trochę, że bardzo mało młodzieży startuje na bieżni. Bo po prostu z bieżni się robią wyniki, a nie z biegów ulicznych.